Okej, znowu mi przerwało, ale jest już. To wchodź na streama. Co? Jeszcze tu nie ma, ale pewnie zaraz będziesz. Masz konto na YouTube? Tak. Gry. Okej. Mower? Jesteś? To ty? Napisz coś na streamie, żebym wiedział, że to jesteś ty. Okej, to jesteś ty? Więc możemy kontynuować. To jest rozdział misja, gdzie mamy jakiegoś kolesia zabić.
Wrócę za chwilę.
Uważaj na siebie, Jodie.
Co?
Martwię się o ciebie.
Bo co? A no racja. Yy. To ju, już zaraz wyłączam, tylko, tylko mi telefon się ogarnie.
Mamy jeszcze trochę czasu, prawda?
No kurde! Nienawidzę, kiedy on mi tak robi. O!
Powodzenia, Jodie!
I na tym, w tym rozdziale y, będzie trzeba zabić osiem kolesi, tak jak ci mówiłem. Mober, a tak... Bo ten... Ten no, bombi już mam na Messengerze, więc już też powiadomiłem, że y, skate jest.
Unikasz potyczek z wrogiem, zero wsparcia.
Że stream, żeby, wiesz, wiedziała, nie?
Sprawdź, czy nie ma tu żołnierzy.
Ej, a powiedz mi, jak to jest możliwe, że ona wskoczyła do wody i jej się ten ma makijaż nie, nie zmył? Powiedz, jak to jest niby możliwe? Bo dla mnie to jest nieludzkie wręcz.
O kurde, zauważył mnie koleś, a to miało być bez zauważenia. Dejam. Blokuj go do wali. Załatwiony. Świat. Oczywiście to nie jego miałem zabić, tylko innego kolesia. Jak do niego dojdę, to wam to powiem. Patrzcie się. Wszystkie te skradanki to były takie fejkowe, to teraz są prawdziwe. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Powiedz Boże, gdzie mam iść? Wow, wow. Wo, wolno. Wodnoodporny, aha. Wodoodporny. Spoko, wodoodporny makijaż. Kurde, źle. Ale i tak Jodie dała radę.
Ostatni raz widziano go w hotelu Zenaki, to tutaj.
Może coś znajdziesz.
Znajdę, Jodie, znajdę. I'm fine this. Okej, mamy ten hotel Zenaki.
Super. Teraz chodźmy.
Czekaj, jeszcze do tej bomby napiszę, bo może nie wie, jak to ma wejść. Mm, o. Y, wejdź na mój kanał i ogl... Nie to. Wodnoodporny. Eee, czekaj, okej, może sobie iść dalej. Tylko do bomby napisałam, żeby weszła na kanał i se obejrzała tę resztę streama, bo jeszcze przynajmniej tą misję przejdę, a ona jest długa, więc i taka w ogóle dość ciekawa, bo będzie taka jakby wojna i my jesteśmy takim tajnym agentem. Mower, jak ci się na razie podoba misja? Hop, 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 hop. Moi ludzie, moi czarny okej?
Lubił.
Spoko. Fajnie, że spoko, Marko. Hopa. I to, może to rozłączenie to nie jest moja wina, tylko to jest wina internetu mojego. O nie, nie zabijecie mi tu zakładnika. Nie pozwolę wam, panowie i panie. O, siema Bombi. Yy. Bombi, jakby co, to ten... To ten y, wyłączenie streama to nie jest moja wina, tylko mnie z netem rozłączyło. A wiadomo, streamy głównie na internecie polegają. I dlatego po prostu mi streama włączyło. Znalazłam cię na Facebooku. Widzę, bo przecież ciebie, do ciebie napisałem. A. A. A czego byłaś w ogóle ciekawa, jaki ja mam F B, Facebook, F B? Bombi, i ja ci od razu wyjaśnię, o co chodzi w tym rozdziale, bo to jest rozdział misja i mam zabić jakiegoś tam yy, wataszkę.
Hotel Zenit.
Kolesia to się nazywa yy, Jamal Sheikh Sharif, jeżeli się nie mylę. No i właśnie jestem takim tajnym agentem i zabijam wszystkich, dopóki do niego nie dojdę. Ogarniasz? Mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłem.
Nie ma ich.
A to będzie mega długi rozdział. E, Bombi, a powiedz, a co chciałaś wiedzieć, jaki ja mam Facebook, mein F B? I... Czary.
Zniszczona katedra. Są niedaleko katedry.
Aha, spoko, żeby sobie pogadać po prostu.
Jedna jest niedaleko. Łatwo ją znaleźć.
Znam co. A, czyli ty wiesz, jak się gra zakończy? Dobrze rozumiem? Ale gdybyś mogła, to nie spoileruj, bo zgaduję, że Mower nie wie. Czy, czy ty, Mower, wiesz? Aha, okej. Mower, czy ty wiesz, jakie jest zakończenie yy, Beyonda? W ogóle wam pokażę, jak ona to może być złapana. Tylko próbuję przekraść. I jak widać, złapali ją ci tutaj. To są chyba Arabowie. Tak mi się wydaje, czy tam jest to Arabia jakaś. Może ISIS. <laughs> W, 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 w tamto wczesne, nie?
تغلب علينا.
Ja widziałem wszystkie zakończenia. Aha, czyli rozumiem, że obydwoje znacie zakończenie, jak nie, ja też znam. Ale i tak seria jest moim zdaniem fajna. Fajnym pomysłem. Koleś się wychodzi. Co ty mnie kopiesz, panie? Co mnie kopiesz? Wiem, żeby nie robić spoilerów. Wiem, żeby nie robić spoilerów. No, dobrze, dobrze, żeby, rację, żeby nie spoilerować. Pyk! Teraz się tu uwalniamy. Ale tego pewnie nie widzieliście, jak się uwolnić, co nie? Z tego właśnie więzienia. Bombi załóż Skype'a. Do, dobrze gadasz, Mower, dobrze gadasz? Kurde! Jeszcze raz może dam radę sięgnąć. Tak, dam radę. X, R, L jeden, R dwa. Kurde, znowu się pomyliłem. Jeszcze raz. X, R, L jeden, R, Mati. Sorka, ale ja w takich trzymanych zawsze mi się wydaje, że będzie R jeden, a pewnie jest R dwa. L jeden, R dwa. Okej. A widzieliście w ogóle to uwolnienie kiedyś na YouTubie? Mm. Kurde, chyba za wcześnie naciskałem. Kurde, znowu źle. Kurde, znowu. No coś teraz dobrze. Ale Aiden nam pomoże. Mower, Bombi, a czego ty Skype'a właśnie nie założysz? Bo Mower dobrze gada. Bym se, byś se z nami pogadała.
Ta katedra. Widziałam ją chyba w swojej. Byli tu.
O, wam pokażę, kogo ja mam złapać. To będzie koleś widoczny na telewizji. Taki, to będzie taki główny, nie? I będzie tak machał pięścią i coś po raz krzyczał. Yy, yy, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie chce mi się. Bo się z nami pogadała. Pewno z Mowerem. My by ci przecież dodali, nie? Aha. Okej. Okej. O, właśnie jego mam złapać.
To on ma być właśnie tym kolesiem, którego mam w sumie zabić, nie złapać. Przejęzyczyłem. Okej, to będzie chyba loka- lokalizacja, w której, do której mam się teraz udali. A no to niech ci się... Mowa, tego nie, ty jej nie musisz, nie możesz zmuszać do założenia Skype'a. Przecież każdy to robi według swojej woli, albo chce, albo nie chce. Ja takie mam zdanie na ten temat. Jak nie chce, to jej wybór. Ha. Hali. Mower, y, mam nadzieję, że ty się nie obraziłeś, no ale... Napisz, czy się obraziłeś w ogóle, ale... Ale ten, ale no... To tak nie przystoi gadać, moim zdaniem. I napisz, czy się obraziłeś za to, co powiedziałem w ogóle. Mm. Ale kim jest ten Roczo? On nie kojarzę go. Chwila.
Jesteś... Ja chcę, ja chcę tylko pomóc. Teraz pobiegnę do ciebie. Nie, nie strzel do mnie, dobrze?
Ja teraz ogarniam, jak nagrać na ta, ta. Ale Mower, napisz, czy się, czy się obraził za to, co ja żem ci powiedział, czy nie. Dobra?
Stracił dużo krwi.
Stracił dużo krwi.
Umrze, jeśli mu nie pomogę.
Uleczymy go, jak widzę. Udało się. I on nam będzie pomagał przez resztę rozdziału.
Po, po głośnij grę.
ساحرة، أنت ساحرة، كيف يمكنك فعل ذلك؟
Ale ja ci, kiedy, ja ci chyba w pierwszym odcinku mówiłem, że gry się nie da podgłośnić.
Nie rozumiem, co do mnie mówisz.
No chyba, że jak podgłośnię telewizor, to, to coś da.
Masz na imię Sally.
Bo innego pomysłu nie mam. Ale...
Jodie. Jestem...
A, to dobra, jak bym podgłośnił telewizor, to by było gra głośniej na streamie, czy co?
Jodie. Tak, tak.
Bo tak w streamie to się nie da podgłośnić. Bo w pierwszym odcinku sprawdzałem, pamiętasz? O, to jest Salim w ogóle, koleś się nazywa. I nam będzie mega dużo pomagał.
Chyba mamy towarzystwo.
Dobra, dobra. Widzicie, karabina ma, kurde. E, a jesteś na imprezie? Nie, nie jestem na imprezie. Bo ciebie nie ma, panie. Puf! Kogoś, koleś załatwiłem.
Aiden, jesteś mi potrzebny!
I know. I know. Duszenie, duszenie, duszenie. Naprawdę? O, podłączyłem pada do ładowania. Ładuje mi się i możemy grać dalej. I raz. O co chodzi z tym lolki? To koleś nie załatwiłem? Wow. Nie ciągnij Mati pada. Nie ciągnij pada, bo to nic nie da. Tylko może zostać konsolę najpierw. Bombi, o co ci chodzi z tym lolki? I bolki, hehe. Ech, koleś lepiej niech już nie wstaje. Bo mi się nie chce do, do, trzy razy dusić. Hop. I teraz będziemy mogli kolesia opanować. I będzie spokój chyba. Kurde, Mati, nie ciągnij tego pada. Nie ciągnij. Elo. Bara, bara, bara. I zastrzeleni wszyscy. Bombi, o co chodzi z tym lolki?
Musimy iść, zanim więcej ich przyjdzie.
Hmm. Wow! Panie, zostaw mnie! Chła! Kurde, źle! Kurde, myślałem, że znowu źle. Znowu źle. Damn! Mm, raz. Mm, zablokowane i kopnięty.
Dobrze. Hop. Kurde, znowu źle. Czemu się o to pytasz, Bombi? Mm. Mm. Nie. Zostaw mnie, zostaw mnie. Tyle. W się zostanie. Kto był nowym się?
خيل؟
Wam mi się odłączył pad od ładowania. I chyba coś się stało? Nie.
Już dobrze. Jestem cała.
A.
Zgrany z nas zespół, prawda, Salim?
Bombi, dlaczego się pytasz, kto był na Bożym ciele?
Wschodzi słońce. Teraz naprawdę trudno będzie nam się ukryć.
Co ty nie powiesz, Jodie?
Wieża. Tam jest wieża.
هل تريدين الذهاب إلى هناك؟ إلى برج الشباب؟
I tam właśnie muszę pójść.
أستطيع استيعابك أنت تي. اتبعيني، اتبعيني.
Nie kapuję, co ty gadasz do mnie, Salim, ale okej.
Chcę wam dostać.
Powiedzmy, że się z tobą zgadzam. Czemu ty nic, Jodie, nie idziesz? Czemu nie idziesz? Nie idziesz, nie idziesz, nie idziesz. I wejdź mi z tej osłony. Jezu, Jodie. Dobra, tak przejdziemy. O, jak like boss. Hop, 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 hop. Widzicie, tutaj jest normalnie wojna. No, weź coś napis, napis, bo smutno się robi. Albo ty, Bombi, coś napisz. Nie, Bombi chyba wyszło. Albo to znowu jakiś błąd konsoli. Weźcie coś na, napiszcie ludzie, no bo nudno się aż robi, jak tylko ja gadam. Znaczy wy w sumie nie gadacie, a piszecie, no ale lubię tak z kimś pogadać, bo w łowyczku jest fajnie Boże ciało. A co ty, Bombi, z łowiczka? Z łowiczka? Wow!
No trudno.
No trudno.
Trzeba się będzie przebić siłą. Nie oddalaj się, okej?
Idź. Ja.
Szybko! Pomóż mi!
Dobra, dobra, dobra. Piu, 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 piu. I powaleń. I ochrona zapewniona. Przebiegliśmy bez żadnych strat. Napiszcie coś, bo się nudno robi. Pogadajcie może ze mną albo między sobą. Hop. Teraz będzie co? Hop. Jako Jodi. Widzicie, patrzcie się, tutaj normalnie jakby w jednym kraju walczą dwa narody. Tak to wygląda, patrzcie tak w, le w lewo. No, jednego zabili. Widać. Hop, hop i hop. I wchodzimy. Hop, hop, hop. Wchodzi głupi chłop. Napiszcie coś, mówię, bo, bo jest nudno. Jak nikt nie gada, nikt nie pisze. Okej. Hop. A o czym mam gadać? O czymkolwiek. Jakikolwiek temat. Pogadajmy. Na przykład yy, czy macie jutro szkołę, bo ja akurat mam takiego pecha, że tak. A jak u was? Ho. Okej, już większość rozdziału za nami, tak wam powiem.
Załatwię.
I teraz będzie taka mega akcja wręcz.
أنا لست مستعجلا للانضمام إلى شريك.
Będzie tak, jak to mówi Mower, kiedy walczy w Black Knightie na noże Al-Akbar. Więc Mower będzie Al-Akbar, specjalnie dla ciebie. Al-Akbar! Al-Akbar był jeden, a teraz będzie drugi. Al-Akbar! I tyle. To były specjalnie dla ciebie dwa Al-Akbar. Okej, wchodzimy. Odpal silnik. I wchodzimy jako Jodi. Hop, wchodzimy. Teraz pomagam Samowi jeszcze. A nie, jednak sam daje radę. Bombi, <laughs> fajny komentarz.
Spokojnie.
Masz słaby net.
Spróbujemy się jakoś przekraść.
Aha. Zobaczymy się, czy coś się dzieje. Tak na X możemy tak popatrzeć się na drugiej Salima. Nowy, jak ci się podobał mój Al-Akbar w Beyondzie? Jak mam? Jak tam mówi? A, mi w porządku akurat. Mi w porządku, a tobie Mower jak? Wow, jakieś ludzie. Okej, ładujemy dalej. Dobra. Film. Mower, a Al-Akbar jak?
Kurwa, Aiden! Co to odpier...
Co? Dobra.